Witaj, mam na imię Izabela. Od wielu lat tworzę projekty, które łączą tradycyjną psychologię z nauką o wewnętrznych mechanizmach regeneracji i równowagi. To, co kiedyś było intuicją, dziś coraz wyraźniej pokazuje swoją realność. Wierzę, że umysł, ciało i energia współpracują, a na to, jak kształtujemy własne życie, mamy wpływ. Dzisiaj o tym, komu ufamy i komu pozwalamy być blisko. Nie każda obecność jest wsparciem. Nie każda relacja zasługuje na Twoją energię. Czasem serce wie pierwsze, zanim rozum zacznie usprawiedliwiać czyjeś zachowanie, zanim znów wytłumaczymy kogoś, kto od lat nie potrafi Cię dostrzec. Czasami czujesz, że coś przestało być Twoim miejscem, nawet jeśli było kiedyś wszystkim. Zdarza się, że relacja, która miała być schronieniem, staje się źródłem niepokoju. I wtedy ciało mówi: nie chcę już dłużej nosić tego napięcia. Dusza dodaje: zasługujesz na coś więcej. Nie musisz już nikomu niczego udowadniać. Nie musisz walczyć o przestrzeń tam, gdzie nie ma dla ciebie miejsca. Nie musisz się tłumaczyć z tego, że chcesz mieć spokój, ciszę, światło i ciepło. Chcesz mieć siebie. Bo twój dom to nie tylko ściany. To też twoje ciało, twoje emocje, twoje granice. Otaczaj się ludźmi, którzy koją, nie wprowadzają niepokoju, którzy umieją usiąść z tobą w ciszy bez potrzeby naprawiania cię. Takimi, którzy potrafią powiedzieć: widzę cię, nie musisz nic robić, żeby na to zasługiwać. Nie chodzi o to, by mieć wokół tłum. Chodzi o to, by mieć kogoś, przy kim nie musisz grać silnej. Wybieraj relacje, jak wybierasz potrzebę ognia. Takie, które grzeją, nie parzą. Takie, przy których możesz być sobą. I to wystarczy. Otaczaj się tylko tymi, którzy widzą cię sercem. Nie tylko wtedy, gdy jest im wygodnie. Tymi, którzy nie znikają, gdy robisz się cicha, zmęczona albo zbyt prawdziwa, gdy wyznaczasz granice. Zbyt często walczymy o relacje, które walczą tak naprawdę z nami lub nie chcą nas takich, jacy jesteśmy. Narażamy własny spokój na tłumaczenia cudzych ran. Pozwalamy, żeby czyjś chaos wchodził drzwiami, które miały być zamknięte dla hałasu.
Nie musisz czuć winy, gdy chronisz swój spokój. Nie jesteś zimną, jesteś świadomą. Nie jesteś obojętna, jesteś wyczerpana walką o coś, co nie chce rozumieć prawdy, nie chce istnieć naprawdę. Czujesz, że już nigdy nie poczujesz się spokojna? To dlatego, że zbyt długo pozwalałaś innym wchodzić tam, gdzie powinna być cisza. Zbyt długo znosiłaś hałas cudzych frustracji w swoim wnętrzu. To się zmieni, przyjdzie cisza, która nie boli, bo nikogo już nie musisz w niej mieścić. I pierwszy raz od dawna oddychać będziesz naprawdę. Twoje ciało to twój dom, twoja dusza to twój azyl, twój spokój to twoja świętość. Nie każdy, kto puka, powinien być wpuszczony. Nie każdy, kto się uśmiecha, chce dla ciebie dobrze. Wybieraj mądrze. Nie ilość, tylko jakość. Nie dramat, a równowaga. Nie walka, wolność. Zatrzymaj się na chwilę, pomyśl, kto w twoim życiu naprawdę jest ostoją, a kto tylko hałasuje. Przypomnij sobie, że masz prawo wybierać nie tylko ludzi, ale i własny spokój. Jeśli było to dla Ciebie ważne, zostaw subskrypcję i polub ten film. Będzie tu więcej takich krótkich, spokojnych nagrań, które nie przemęczą Cię, a mam nadzieję poruszą. Do usłyszenia.